Byd Sealion to jeden z tych samochodów, które wkraczają na rynek z ambicjami. Marka BYD, choć wywodzi się z Chin, nie celuje w najtańsze segmenty rynku. Wręcz przeciwnie, chce konkurować z uznanymi europejskimi i amerykańskimi producentami, oferując zaawansowaną technologię, wysokiej jakości wykończenie i bogate wyposażenie. Co dokładnie ma do zaoferowania byd Sealion i czy jest w stanie namieszać na polskim rynku? Przyjrzę się szczegółom. Na początek przyjrzę się cennikowi, bo już tutaj BYD pokazuje, że nie boi się konkurować cenowo z mocnymi graczami. Model Sealion 7 dostępny jest w trzech wersjach wyposażenia: Comfort, Design i Excellence. Każda z tych opcji oferuje coś unikalnego dla różnych grup klientów, zachowując przy tym wspólne cechy, takie jak bogate wyposażenie standardowe i nowoczesny design. Wersja Comfort, wyceniona od 219 900 zł, to podstawowa wersja, ale już tutaj dostajemy bardzo bogate wyposażenie. Samochód napędzany jest silnikiem elektrycznym o mocy 313 koni mechanicznych, który przekazuje napęd na tylne koła. Bateria o pojemności 82,5 kWh pozwala na przejechanie 482 km według normy WLTP. Maksymalna moc ładowania wynosi 150 kW, co pozwala na szybkie doładowanie w trasie. W standardzie znajdziemy m.in. wegańską skórę na fotelach, panoramiczny dach, kamery 360 stopni, zaawansowany system multimedialny z ponad 15-calowym ekranem dotykowym i 12-głośnikowym zestawem audio. Wersja Design w cenie od 239 900 zł wprowadza napęd All-WD, co znacząco poprawia osiągi. Moc całkowita wzrasta do imponujących 590 koni mechanicznych, a sprint do setki zajmuje tylko 4,5 sekundy. Choć zasięg spada do 456 km, dynamika jazdy z nawiązką to rekompensuje. Dodatkowe elementy wyposażenia to m.in. 20-calowe felgi i system iTAC odpowiedzialny za aktywne wektorowanie momentu obrotowego między kołami, co poprawia prowadzenie w trudnych warunkach.
Ostatnia, najbogatsza wersja o nazwie Excellence wyceniona została od 247 900 zł i oferuje największą baterię o pojemności 91,3 kWh, co pozwala na przejechanie 503 km na jednym ładowaniu. Maksymalna moc ładowania wynosi tutaj aż 230 kW, co czyni model Sealion 7 jednym z liderów w tym segmencie pod kątem szybkości ładowania. W tej wersji dostajemy również wyświetlacz head-up oraz tapicerkę z najwyższej jakości skóry Nappa. Każdy model jest objęty 6-letnią gwarancją na samochód z limitem 150 tysięcy kilometrów oraz 8-letnią gwarancją na baterię trakcyjną z limitem 200 tysięcy kilometrów. To z pewnością ciekawa oferta, która może przekonać część potencjalnych nabywców. Pierwsze egzemplarze trafią do polskich klientów już w najbliższych miesiącach, co sprawia, że Sealion 7 staje się realną alternatywą dla samochodów takich marek jak Tesla, BMW czy Audi. Byd Sealion 7 to samochód, który może zmienić spojrzenie na chińską motoryzację. Bogate wyposażenie, imponujące osiągi i konkurencyjna cena sprawiają, że ten model ma wszelkie predyspozycje, by zainteresować część osób. Z drugiej strony cena zbliżona do europejskich rywali może odstraszyć tych, którzy szukają budżetowych rozwiązań. Czy chińskiemu producentowi uda się zbudować markę premium w oczach klientów? A jakie są wasze opinie? Czy byd Sealion 7 to samochód, który chcielibyście zobaczyć w swoim garażu? Czy chińskie marki mają szansę zdobyć zaufanie polskich kierowców? A może macie pytania dotyczące tego modelu, na które chcielibyście uzyskać odpowiedź? Piszcie w komentarzach, chętnie przeczytam wasze przemyślenia i odpowiem na pytania. Moi drodzy, jeśli film wam się podobał i chcecie więcej, to koniecznie zostawcie lajka, czyli kciuka do góry dla YouTube'owego algorytmu. Zasubskrybujcie proszę mój kanał i kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z kolejnymi motoryzacyjnymi materiałami. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia już niebawem w kolejnym filmie. Cześć!